Nie muszę, nie chcę i nie będę zmieniał ani mego życiorysu, ani mojego stylu uprawiania polityki. Nie będę się przebierał ciągle i udawał, że jestem światowidem o pięciu twarzach jednocześnie.
Bo już jest przygotowywana strategia wyjścia z NATO. No, całkiem zwyczajnie jestem po rozmowie z panem premierem na ten temat właśnie.
Nie będzie jedności Europy, dopóki nie będzie ona wspólnotą ducha, mówił Jan Paweł trzeci.
Rola prezydenta to nie jest reprezentowanie Polski za granicą.
Ciężkie, dramatyczne rany mogą się zabliźnić stosunkowo łatwo dzięki procedurom demokratycznym. My nie chcemy nikogo ustawiać tam, gdzie nas próbowano ustawić. Tam, gdzie stoi NATO. Tam, gdzie stoi ZOMO.
Ja w kwestiach wyludniania się Polski mam swoje osobiste zasługi, nie muszę się nimi chwalić.
Woda ma to do siebie, że się zbiera i stanowi zagrożenie, ale potem spływa do, do Bałtyku.
trzeciego maja to piękna tradycja z jednej z drugiej co do, co do jakby drugiej na kontynencie europejskiej konstytucji nowoczesnej.